No, haha. No widzisz, Janina? A u mnie w zeszłym tygodniu tutaj w urzędzie to była kobieta, która z domu się nazywa Smaruj, a wyszła za faceta, który się nazywa Rogala. No. I ona teraz się nazywa Smaruj Rogala, rozumiesz? No, no weź dziecko zapisz do szkoły, nie? Nie no, o, poczekaj, wiesz co, mam petenta, będę dzwonił później. No, no na razie, hej.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Czy ja u pana mogę sobie zmienić nazwisko?
Tak, to tutaj, proszę pana, pańska godność.
Hitler.
Bardzo przepraszam, ale bez wąsika nie poznałem.
A w ogóle to długo będzie trwało?
Nie, nawet pan nie zdąży zająć Czechosłowacji. No dobrze. A, o, a nie za ciepło panu tak w tym sweterku? Niech pan sobie odwiesi. Tam jest wieszak!
Czy pan z wszystkich tak tutaj sobie robi jaja?
Nie, z Konopnickiej nie. No dobrze, proszę pana, proszę przygotować dowód. Aha. Halo? Moment, do pana.
Do mnie?
Gering.
Weź. Proszę pana.
Dobrze, dobrze, przepraszam, okej. Przystępujemy do pracy. Proszę pana, pierwsze pytanie z formularza. Czy pan mówi po angielsku?
Trochę umiem.
To tak, żeby się o tym przekonać, dobra, przywitajmy się szybciutko po angielsku. Ja jestem Robert.
Hi, Robert.
Hi Hitler.
Nie. Panie! Przestań pan mi robić dziurę w głowie. Zmień mi pan to nazwisko.
Dobrze, dobrze, okej, przepraszam. Poproszę dowód.
Wreszcie.
Pan się nazywa Hitler Alfons? Cała masa ludzi musi sobie z pana robić jaja, co? Gdzie tam masa? Rzesza!
Zaczyna się już pan powtarzać, proszę pana.
Was? Dobrze, dobra, dobra, okej, przepraszam. Proszę pana, w takim razie nazwisko.
Hitler!
Mhm. Imię?
Czy my musimy jeszcze raz przez to przechodzić? Przed chwilką pan czytał.
Ja wiem, ale to jest bardzo śmieszne. Imię!
Alfons!
Pytałem o imię, nie o zawód!
Gdzie jest pański przełożony?
Na froncie. Dobra, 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 dobra.
Panie!
Dobrze, dobrze, okej. Proszę pana. Jakie pan chciał mieć to swoje nowe nazwisko?
Zastanawiałem się nad dwoma pomysłami.
No to bierz pan Stalin, to się nawet nie ma co zastanawiać przecież.
Nie! Dobra, niech będzie Kowalski, Kowalski. Chcę być Kowalski.
E, fajne.
Dziękuję.
Fajne, takie proste, dwuczłonowe. Stalin Kowalski. Bardzo.
Ach, oj, coś Tosia! Wunderbar!
Pan jest okrutny!
Ja?
Tak!
Ja jestem okrutny, proszę pana? Pan nie zna mojej żony. To dopiero jest mały Niemiec z wąsem. Dobra, wie pan co, jak pan nie wie, czy pan chce być Kowalski, czy nie, to niech pan przyjdzie do mnie jutro. Proszę bardzo. Co? Proszę. Chociaż powiem panu, kurczę, nie ma pan lekko, co?
Panie, pan nawet nie wiesz pan, o czym pan mówisz. Ja w robocie życia nie mam.
A kim pan jest z zawodu?
Grabarzem.
To rzuć pan to wszystko w cholerę i rób pan na uliczną pandę.
A co to jest uliczna panda?
No wychodzi się na ulicę, klęka na chodniku i się robi panda, panda. <laughs>